Uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Pierwsze czytanie z dzieł apostolskich jest opisem tego, jak Piotr był w więzieniu i został cudownie uwolniony. Chociaż miał kajdany, chociaż była straż, chociaż były grube mury więzienia, jednak anioł pański przychodzi i uwalnia Piotra. To jest taki piękny obrazek w porównaniu z tym, kiedy on ucieka z Getsemani, bo boi się, że go zamkną, albo nie chce się przyznać przed odźwierną, że jest uczniem Jezusa, bo boi się, że go zamkną. To jest taki fajny przykład, kiedy są zamknięci z obawy przed Żydami, bo się boją, że ich zamkną. Oni tak naprawdę lękali się zamknięcia. Dopiero to zamknięcie, w którym jest i z którego zostaje uwolniony, uświadamia mu, że jeśli Pan Bóg nie chce, żebym umarł, jeśli to nie jest godzina mojej śmierci, to naprawdę nikt mi krzywdy nie zrobi. Chyba to jest w życiu najważniejsze, żeby sobie uświadomić, że umrzemy wtedy, kiedy Pan Bóg chce. I że nasze lęki przed śmiercią, nasze nie wiadomo jakie zabezpieczenia, nasze po prostu niepokoje nic w tym nie pomogą. Nic w tym naprawdę nie pomogą. I Piotr, można powiedzieć, zyskuje niesamowitą wiarę w tym momencie w to, że jego życiem rządzi Pan Bóg, że jego życie jest w rękach przede wszystkim Pana Boga. Psalmista mówi, że będzie błogosławił Pana po wieczne czasy, czyli po zawsze, i że Jego chwała będzie zawsze na moich ustach. Czemu nie mówi, że trzeba Boga chwalić w sercu, skrycie? Czemu nie mówi, że w ogóle po co Boga chwalić, jak przecież wiadomo, że Pan Bóg jest wielki? Piękne jest to, że on mówi, że Jego chwała, Boża chwała będzie na Jego ustach. Będę o tym mówił. Będę mówił publicznie, będę mówił głośno o tym, jaki wielki jest Pan Bóg. Przecież po ludzku my bardzo często chwalimy. Chwalimy swoje dzieci, chwalimy rodziców, chwalimy przyjaciół, chwalimy kogoś, kogo kochamy, chwalimy celebrytów, chwalimy piosenkarzy, chwalimy piłkarzy, chwalimy sportowców, chwalimy, mówimy, jaki dobry, jaka dobra, jaki niesamowity, wystawiamy laurki. Prędzej czy później chwalimy się, naprawdę chwalimy się ludźmi, chwalimy się sobą. Jeżeli nie mówimy, że wystarczy w sercu o sobie myśleć albo o innych myśleć i potrafimy się chwalić, wrzucać zdjęcia i opisywać, to czemu tak nie o Panu Bogu? Czemu nie chwalić Boga? Owszem, robimy to, czy dawniej się robiło, zwłaszcza w tym zwrocie niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, takie było takie genialne, bo pokazywało, że naprawdę wtedy chwalisz Boga często. Ale czy nie warto by jeszcze w jakiś inny sposób, czy nie warto by naprawdę częściej chwalić Boga? Po prostu chwalić tak normalnie za to, co On robi w naszym życiu. Drugie czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza jest w pewnym sensie jakąś rozłąką, jakimś pożegnaniem.
Kiedy on widzi, że jego krew ma być wylana na ofiarę, zdaje sobie z tego sprawę, że umrze. I zdaje sobie też z tego sprawę, że w dobrych zawodach wystąpił, że bieg ukończył. I my naprawdę ze wzruszeniem czytamy te słowa. Mówimy, świetny apostoł, naprawdę bardzo dobre życie. Ale dlaczego mu nie wypominamy, że prześladował chrześcijan? Dlaczego mu nie wypominamy tego, że tak naprawdę niektórych wtrącał do więzienia? Dlaczego mu nie wypominamy tego, że był odpowiedzialny za śmierć? Bo Kościół mu wybaczył. Kościół mu pierwotny wybaczył i on swoim życiem pokazał, że naprawdę się nawrócił. Zastanawiam się, czy my dzisiaj byśmy potrafili takiego Pawła przyjąć, czy byśmy potrafili takiemu Szawłowi wybaczyć. Gdyby na przykład współpracował z TW, czy byśmy potrafili mówić, że zmienił swoje życie i wspaniale pracuje, gdyby kogoś zabił, był mordercą, albo gdyby był pedofilem, czy byśmy potrafili po prostu mu wybaczyć i dać mu szansę na to, żeby on swoim jeszcze życiem pokazał, że jest dobrym apostołem. Czy jednak byśmy go odsunęli, zamknęli i powiedzieli, nie, absolutnie dla ciebie nie ma szans nawrócenia. Niesamowitą siłą żył pierwotny Kościół, siłą wybaczenia. Nie ma nigdzie jakiegoś mowy o tym, że Paweł siedział w więzieniu za to, co zrobił, albo że Kościół miał do niego pretensje. Oni tak się cieszyli, że się Paweł nawrócił. Oni byli tak zafascynowani tym, że Bóg może człowiekowi zmienić serce, że cieszyli się i dzielili się tym przebaczeniem. Ewangelia mówi o tym, jak Jezus kieruje do Piotra te jedne z najsłynniejszych słów. Ty jesteś Piotr Opoka i na tej opoce zbuduję mój kościół, a bramy piekielne go nie przemogą. I doskonale wiemy, dlaczego padają takie słowa. Właśnie padają takie słowa dlatego, że to Szymon Piotr mówi do Jezusa: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Czyli wiara w Jezusa, czyli więź z Jezusem, czyli świadomość o tym, kim jest Jezus, czyli wiedza o tym, kim jest Jezus, jest najmocniejszym fundamentem Kościoła. Nawet nie nasza moralność, nawet nie nasze dobre czy gorsze uczynki, ale to, jak mocno jesteśmy związani z Chrystusem, jak mocno sobie uświadamiamy, kim jest Jezus, to tworzy najmocniejszy, naprawdę najmocniejszy fundament Kościoła. Bardzo często można spotkać się z pokusą, że wystarczy być dobrym. Być dobrym to jest bardzo ważne. To jest szalenie ważne, ale czymś nieśmiertelnym i twórczym niesamowicie jest nie tylko być dobrym, ale być wierzącym w Jezusa Chrystusa, że to On jest Panem świata, że to On jest Zbawicielem, że to On jest naprawdę wszystkim. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.